Kiedy narcyz się starzeje, wraz z upływem czasu, wraz z upływem lat, narcyz staje się coraz bardziej zgorzkniały, coraz gorszy. Zaburzenie postępuje. Narcyz bardzo ci zazdrości, coraz bardziej cię nienawidzi, planuje coraz to gorsze rzeczy, by cię zniszczyć, by cię złamać, byś był gorszy od niego. Narcyz musi być cały czas lepszy od ciebie. Jeśli myślisz, że jest źle, gdy jest młody lub gdy jest w średnim wieku, to tylko się pogarsza wraz z tym, jak narcyz się starzeje. Dzieje się tak, ponieważ wtedy już musiał doświadczyć wielu niepowodzeń, porażki za porażką. Musiał doświadczyć wielu błędów, a to prowadzi do tego, że gniew się kumuluje. Negatywne emocje narastają. Narcyz czuje, że jego życie, że jego sytuacja jest niesprawiedliwa. Nie chce mieć z tym jednak do czynienia. Zamiast coś z tym zrobić, to projektuje, przerzuca swoje problemy, swoje emocje na ciebie. Oskarża, obwinia ciebie, rywalizuje z tobą. Stara się ciebie sprowadzić na dno, by sam mógł wypłynąć na powierzchnię. Po tylu nieudanych relacjach, po tylu odrzuconych źródłach zasilania, narcyz staje się jeszcze bardziej mroczny, aż dochodzi do punktu, w którym chce być sam. Potajemnie jednak nienawidzi wszystkich dookoła. Może jednak nigdy tego nie ujawnić. Wraz z upływem lat narcyz staje się coraz to bardziej ukryty. Pojawia się więcej zachowań pasywno-agresywnych. Dzieje się tak, ponieważ narcyz wie, że w jego wieku tego typu zachowania jak wcześniej już tak łatwo nie przejdą. Może mając dwadzieścia czy trzydzieści lat, to co robi jest bardziej akceptowalne. Łatwiej roztoczyć iluzję, ale jak ma sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, to jego działania nie są już akceptowalne. W takim wieku człowiek powinien się już nauczyć rozwiązywać problemy. Dlatego narcyz je ukrywa. Ukrywa je coraz głębiej, lecz pod powierzchnią jest wiele gniewu, wiele nienawiści. Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia.
Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt.